Klucza!
Poczekaj, coś robiłem chyba.
Jak to chyba to nie wiesz?
Muszę ci mówić, co robiłem?
<coughs> Tak.
No i wiesz, co ci powiem? Nie mam klucza.
Masz?
Nie.
A S. O, znalazłem bandaż. Czy ten, plaster.
Kurde, gdzie to jest?
Ej, gdzie to jest?
Nie mam pojęcia.
Um,
Czy są jakieś drzwi nieotwarte?
ale jest chyba mega głupi. A, bo ty nie otwierasz szafek, jak wchodzisz do pokoju.
Nie otworzyłem, ja tutaj nie byłem.
To czemu drzwi były otwarte?
Nie wiem, ja tu nie byłem. Ja byłem w dwóch pokojach chyba. Tam.
To nie wiem.
To może...
O, o.
A masz? O.
No ma. To są drzwi.
E, słuchajcie, widzowie, chciałem tylko powiedzieć, że em, sorry, ale nagle wyciszył mi się mikrofon i nie słyszę liście mnie, więc to jest, zaczynamy od piętnastu, czternastych drzwi.
O, zapalniczka. Ten świat nawet wezmę ją.
No. Pamiętajcie, wpadajcie na kanał Ogniolisa. Polecam bardzo. Gdzie masz klucz?
Słyszałem, że tutaj. A wchodzę tutaj.
Jak? A, bo ty już poszłeś, jesteś w piętnastych drzwiach, szesnastych.
Ej, mam dla ciebie tą, yy, zapalniczkę.
A ty masz?
No mam. Mam jest.
Siu. Dobra. Ja, jakby co, bo ym, powiedziałem dla widzów, że zaczynamy od piętnastych drzwi.
To za obraz. Co zaczynamy od piętnastu drzwi?
Bo nie zaczynamy od początku. Ale ty...
Zaczynamy.
E, nie, bo, że nie zacząłem od początku odcinka.
Aha.
A to dlatego, że mikrofon e, się jakby odłączył bez powodu. Ale, ale tak o to nic się nie stało od pierwszych do piętnastu drzwi. Tak będę tylko Rush tam, Rush nas zaatakował i oczy się pojawiły. Mrugnęło. Widzicie, chcieli, raz się pokazał od razu.
Nie, nie, nie. Jak, jak? Umarłem.
Jak?
Nie wiem.
I widzisz, tak to jest, gdy ty szybko wychodzisz.
Ja nawet nie wyszedłem.
No twoje tętno poskoczyło już.
Nie wiem, to poglądam tutaj, jak ty biegniesz.
A co chcesz?
Aha.
Ale że mam grać, czy że...
Popatrzę.
Dobra. No to solo, lecimy solo. Chociaż będzie więcej tych e, szaf do wejścia. Dobra. Dobra.
Ym, o, tutaj się zawaliło. Ale, o, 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 mrugnęło i to parę razy, parę razy, kurde.
Ale
Rasz? Czy może ktoś inny? Nie, dobra.
oczy chyba.
Oczy?
Aha.
Ale, ale tu nie widzę żadnego oka.
Mhm.
No. O, teraz mrugnęło. Co? Ej, co?
To.
Ej, zginąłem, ale mam na filmie, że jakby ja tylko weszłem do szafy i jakby te moje, wiesz, te takie, co się czerwone pokazuje na ekranie, to ono tak nagle, wiesz, tak szybko się robiło i nagle było taki ten. I moja postać wyszła z szafy. I, i jeszcze jedno, w ogóle nie słyszałem Rasza, jak biegnie.
Ja słyszałem.
Ja nie słyszę. Dobra, to jeszcze raz. Nie, nie robię nowego odcinka, jeszcze raz po prostu.
Pa. To dobry plan.
Dobra. Lecimy jeszcze raz. Ale pamiętajcie, na siedemset subów ja robię coś ciekawego. Ja wiem nawet co.
A co robisz?
Bo nie mogę powiedzieć. Na jednym filmie już mówiłem. Na tym nie powiem na przykład, o. Ale tobie powiem potem. To będzie ciekawe, specjal. Ukradłem kluczyk. Czekaj. Co kucasz? Dobra, lecimy. Czwarte drzwi. Nic tu się nie dzieje. O i na przykład tu jest problem, jest jedna szafa, kto pierwszy, ten lepszy. Ogniolis, umarłeś?
Mhm.
Bo się nie odzywasz. Ja uważam, że możemy te, te drzwi przespeedrunować, tak, tak, ale wiesz, tak wiesz.
A.
I sium.
O Boże, czemu nic nie ma?
W jakim sensie? Że nikt nas nie...
No, nikt tutaj nie, w ogóle nie wyskakuje. Myślałem, że to miała być ciekawa.
<laughs> Ma, mówisz i masz.
Dobra, poczekaj. Ja muszę ym, jeszcze bardziej se podgłośnić, bo ja nie słyszę tego Emrasza, ja nie słyszałem go teraz na przykład w ogóle.
Jest na piętnastych drzwiach, więc szybko dawaj.
Yy, na pie... A, dobra, tam. Biegnę do ciebie, czekaj, tutaj, tutaj driftem, dobra.
Ciemno. A dobra, widzę drzwi. No ale co to za oczy?
Co, co, co?
One mi się w ogóle... W ogóle drzwi mi się nie otworzyły, co nie? Ja już zacząłem dostawać damage'a.
No, ej, ale jak, mam pół, pół życia już, weź otwórz te drzwi, otwórz te drzwi. No, jeszcze kluczyk.
Szukam. Bandaż, dzięki.
O Jezu, czekaj, dobra. Y.
Nie mam.
Gdzie jest klucz?
Jest.
Uważaj, teraz tyłem. Oj. Dawaj, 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 dawaj. Dobra.
Dobra. Znowu, nie wiem, po prostu wchodź wszędzie i szukaj klucza.
Jezu!
Co? Timothy?
Tak, tak, spokojnie.
A, A, S.
Cicho. Cicho.
S.
Ej, ale wiesz, że ja go tam nie widziałem? Kompletnie, jakby go tam nie było. Wiesz, ja mam dość otwierania szafek teraz. U. Ej, czy moja postać postanowiła się schować pod łóżko, tak bez powodu. Masz klucz?
Dwa. Eee, nie jeszcze. Kurde, no gdzie on jest?
No kurde. Eee, p, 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 p.
Nie wiem, nie ma. Weź może gdzieś na początek poszukaj.
No właśnie, szukałem na początku. Tu otworzone są szafki.
Chodź do szafy, chodź do szafy.
Czekaj, jak, jak, jak?
Do szafy.
To jest...
Żyjesz?
No, a czemu nie mówiłeś, że przeszłeś?
H, S, uważaj na oczy.
Ej, ale wiesz, że ja prawie przez ciebie, widzicie, jaki ogniolisty kumpel mu... chciał mnie zabić. No chciał mnie zabić.
Gdzie on jest? Dobra. Bieg. Chyba.
Nie, nie ma, nie było oczu.
Coś biegniemy.
Jeszcze nie będzie biegło, raczej. No już by się odpalił.
Nie to. Szukaj tego Sika, jak coś.
On się nazywał Seek, on się nazywał Screech.
A, to który to był Sik? Nie był Sika? O, mam, mam.
Ty to był bieg. Seek to był ten, co biega.
Dobra, teraz się rozejrzyj po sobie. Okej.
No ale hajsu. Mogę.
Dawaj.
Trzeba zamknąć czterech.
Oczy! Oczy! Ej.
Jest, tutaj jest, Boże.
Ej, a pamiętasz, jak mówiłeś, no już takie drzwi, nic się nie dzieje i teraz co, co, co kolejne, co kolejne, już. <coughs> Co kolejne miejsce są oczy.
Trzeci raz chyba spotykamy oczy. Się przestraszyłem, Boże.
Ej, a nie mrugnęło?
Raz, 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 raz.
No już kurde, no tu nie ma szaf. No tak, bo tu nie ma szaf, zabrałeś mi szafę. Przewiń to.
No, on nie żyje. Man down, wezwij sekretariusza.
Zaraz cię zabiję, wstanę z umarłych, jak cię strzelę to... No dobra, no to macie teraz, jesteście sami z Ogniolisem. No i ten, i ten będzie miał zaraz bieg.
Dzieciakami.
No kurde, nie mogli poczekać jednych drzwi. No jednych drzwi nie mogli poczekać. Taka gra, no dziesięć na dziesięć po prostu. Aż chce się grać. No i ten ma już bieg. No i...
Czekaj, patrz czat, patrz czat.
Nie, mam wyłączony czat. I co?
To teraz włącz.
Nie, nie włączę.
No coś babus. No biegnij! No biegnij, debil, czemu ty się potykasz o jakieś, nie wiem. Wie co?
Bieg, bieg. Znaczy mój ten, mój bug to ja kiedyś tak robiłem, że ja po prostu kiedy jestem tam ręce, e, uciekasz tam, ale po prostu podbiegasz potem pod drzwi.
No?
Wtedy mi się udało. Nie wiem, czy to jest bug, czy nie. Robisz, próbujesz czy nie?
No. O, nie, nie.
A czemu, a czemu nie spróbowałeś mojego buga?
No nawet nie, nawet nie wiem, jak go zrobić mam. O, no, no, no.
No mówi! Przecież mu, chłopie, mówiłem ci, przechodzisz przez drzwi i po prostu idziesz w te drzwi.
A.
Chłopie, nawet widzowie to skumali.
Ja ci nie zrozumiałem w ogóle, co powiedziałeś.
Widzisz się? Tu nic nie ma w tych szafkach i nie będzie.
Jestem dobry w tą grę.
Bardzo. Po prostu jesteś dobry w zabieraniu szaf kolego.
Nikomu nie kradłem szafy.
Ukradłeś mi szafę.
Nieprawda, nie była twoja szafka.
Była moja, zaklepałem ją.
Gdzie tu jest? To jest, no. Pyk, no S. <coughs> Otworzę, może będzie coś. Czemu się te drzwi otworzyły? Ja nie
Kurde, czemu nie ma...
O nie, zaraz będzie ten. No.
No.
Nie, dobra, nie idzie, myślałem, że... Myślałem, że biegnie do mnie, ale nie.
Wyrzuć go z tych drzwi! No wyrzuć go! No już.
Nie, myślałem, że mogę tak przejść, nie mogę. O nie.
No i teraz masz bosika.
No ja zginę tutaj. S, E, S. Zginę śmierci zrobię.
Lecisz. No dawaj.
Kuca? Kucam. Gdzie? Jest. Słyszę, gdzie on jest?
Kaka! Kaka!
Gdzie on jest? To tu już nic nie ma.
Kaka! Jakie on dźwięki wydaje. Czemu nie poszłeś po notatkę?
Gdzie on jest?
Czy ty ślepy jesteś?
O nie.
Chłopie, no...
Okej, jest potrzebny X. Co?
Oho. Aha.
O nie. Idę jak naj, naj, najwolniej jak mogę iść. Okej.
Pamiętaj, że on słucha, on cię nie widzi.
O, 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 gdzie, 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 słyszałem to. Jest. Nie, no niepotrzebne mi to jest. Ale syf. Niepotrzebne. A nie, dobra, niepotrzebne, to jednak nie jest syf.
Masz zero i pięć.
To wiem, że pięć będzie... O nie, o nie!
No to lecisz.
Co ty gadasz, jestem najlepszy w tą grę. Czy on poszedł już, czy odpowie dalej?
E, nie, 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 on się zbagował. A nie, nie, nie. Poszedł. Ojoj.
Mhm.
No poszedł. Już czekaj, tu nie ma. No.
Ja czekam w ogóle...
Po co? No, go poszedł, no. Je, idzie, poszedł na górę.
Dobra. Jest. Chyba nie potrzebuję tego. I oczywiście, że nie potrzebuję. To jest najgorszy syf.
Musisz iść jakoś na górę.
Czy nie, bo ja słyszę tutaj książkę gdzieś. A może po drugiej stronie chyba. Jest.
Uważaj, idzie.
Czekaj. Tego też nie potrzebuję.
Musisz... A nie, nie, do, do... Po co weszłeś? Musisz iść teraz na górę jakoś.
No gdzie on jest?
No ja tak ci nie powiem, bo widzę tylko obręb twój, ale...
Może gdzieś to jest. Jest.
Uważaj.
On się prawie wywalił o tą szafę.
Potknął się.
Czekaj. Dobra, mam trzy. Nie wiem. trzy, zero, pięć. Gdzie on jest?
Mu- na górze na pewno są ostatnie książki jakieś.
Dlatego jest na górę. Jeszcze dwie książki są mi potrzebne.
On idzie do ciebie, na górę. Poczekaj tu, poczekaj.
Poczekam, poczekam.
On sobie teraz przeszedł spokojnie. Jak pójdzie na dół, to ci powiem. On tam se stoi, marudzi o swoim życiu.
Mhm.
No możesz już pójść? Okej, to przy...
No nie.
Aha, pod, podszedł do ciebie.
A ja robię to serce teraz.
Okej.
Um, sorry za moje kaszlanie, ale... <coughs> O Jezu. Dobra.
Okay.
Eee...
Ale nie słyszę go.
No. To teraz książeczki.
Ja nie ma. Też nie. Tutaj ona jest. Nie potrzebuję. Czekaj, no to... Eee...
O, będzie szedł na górę. Chyba. Czy jeszcze nie? Idzie na górę, chyba. Już, teraz, zaraz. Kurde, ciężko tutaj patrzeć, ale... To jest już dwudziestominutowy odcinek z Doors, kurde.
Potrzebuję... W czwartym będzie... Dobra. Potrzebujesz tylko kwadratu i jeszcze jednej rzeczy chyba. Kwadrat i romb. Nie, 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 nie zabiję mnie.
Dobra.
Okej, zrobię. On tam łazi.
E, siema, chciałem wam tylko powiedzieć, że e, to będzie koniec odcinka. Dla Ognolisa nie wiem, czy się udało, czy nie, czy udało się, czy nie udało. Napiszę wam w opisie, czy się udało, czy nie.
Mm.
Subskrybujcie kanał, wpadajcie na kanał Ognolisa i mój subskrybujcie. Nara, wbijamy siedemset subów.